Przetrwaliśmy pierwszą noc w samochodzie. O dziwo bardzo wygodną dla mnie. Fotele rozłożyliśmy niemalże na płasko, a jesteśmy na jakiejś wiosce, gdzieś przy Dreźnie. Także noc wyjątkowo fajna, gwieździsta.
Kosebaude.
Kosebaude. O właśnie.
O ile tak to się czyta.
Zajrzymy teraz pod maskę, póki silnik jest wystudzony, czy można cokolwiek poprawić, naprawić, sprawdzić olej, ponieważ no jeszcze wiele kilometrów zostało. No i zobaczymy to jezioro, bo wczoraj to nawet nie zajechaliśmy. To już było na tyle ciemno i późno, że nie chcieliśmy tego robić, nie byłoby co pokazać. A chociaż jest prawdopodobnie małe, no to wierzę, że będzie również bardzo ładne. Następny punkt będzie Jezioro Bodeńskie. Nie wiemy jeszcze z której strony, nie wiemy do końca gdzie i nie do końca wiemy, jaka będzie pogoda, bo zapowiada się różnie. Ale nadal ma być około dwudziestu czterech pięciu stopni, więc będzie dobrze. Jesteśmy w Norymbergii, zatrzymaliśmy się jako taki przystanek między Dreznem a Jeziorem Bodeńskim, ale nawet w centrum nie wjeżdżamy. Jak się okazało, na trasie z Drezna do Jeziora Bodeńskiego, czyli na najbardziej zwykłej niemieckiej autostradzie, nie ma na przykład K F C, czy Maka, czy innego Burger Kinga otwartego o ósmej rano.
Nie ma czegoś takiego jak mopy zbytnio.
O ósmej, nie? Nie. Tak. To dla was może być oczywiste, ale dla nas nie jest oczywiste. Dopiero zaczynamy tę jazdę po niemieckich autostradach i na przykład, żeby właśnie wjechać do jakiegoś fast fooda, musieliśmy zjechać do miasta. Zupełnie to, no może nie centrum, ale na taki już całkiem zabudowany, normalny teren. Nie ma co chwilę K F C, Maka nie ma też za bardzo gdzie się w ogóle zatrzymać, żeby Magda się tam przebrała, była za, za ciepło ubrana. Też musieliśmy zjechać z autostrady na stację benzynową, tak normalnie zjechać.
I tych stacji też nie było za dużo, więc...
Także nie ma ograniczenia prędkości, ale nie ma gdzie pruć nawet sto osiemdziesiąt, bo jeśli są trzy pasy, to jeszcze fajnie, ale generalnie to jest mega zawalone ciężarówkami. Mamy mały haul zakupowy. Kupiłem piwo marcowe. Byliśmy tutaj w sklepie. Zjedliśmy też. Magda kupiła jogurt.
A to szał.
Ja kupiłem prawdziwy niemiecki ekwadorski banan.
Der große Bauer.
No i oczywiście, o, kolę. Taką dziwną. Lubię kolę z różnych krajów. Ostatnia jest kawa, taka sama jak w Polsce, ale pod inną marką.
I to chyba byłoby na tyle. Także takie głupoty. Lecimy nad jezioro.
Dojechaliśmy nad Jezioro Bodeńskie. W bardzo miłej atmosferze. Łatwa trasa, taka dość szybka, przyjemna. Mimo że ponad sześć godzin. No i super, jest pięknie, po prostu e, zobaczcie, jakie to jest niezwykłe dla mnie jezioro, bo jest nie dość, że ogromne, większe od Śniardw na przykład, e, to również jest położone w górach. Plaża jest przezadbana, jesteśmy na płatnej plaży, aczkolwiek e, też jest bardzo, bardzo fajnie.
So weit zu schwimmen?
Dotarłem nad jakiś punkt widokowy nad tym jeziorem. Magda została na dole, o mniej więcej tu. Nie wiem, czy było ją widać. Jest bardzo fajnie. Jest to Friedrichshafen albo coś w podobie, ponieważ mój niemiecki ma się nijak do polskiego czy chociażby angielskiego, ale jest pięknie i boję się, że zaraz mi ten telefon spadnie do wody, bo nagrywam na tle wody. Zjedliśmy dobre jedzenie i byliśmy na plaży. To jest chyba tylko jedna taka plaża, na której jest teren przeznaczony wyłącznie do pływania. A zaraz jeszcze pójdziemy zobaczyć wzdłuż linii brzegowej, co jest dalej. Myślę, że będzie całkiem fajnie. Tutaj mam jeszcze, o, widać go, bulldoga za mną albo innego mopsa. Super. Także w tym momencie jeszcze widzimy wszystkie dobrze góry. Zrobiłem zdjęcie zamiast odwrócić ekran. O, tak zrobiłem. Widać dużo gór i się okazuje, że one są wszystkie tutaj opisane. Myślałem, że one są jakieś malutkie. Tutaj jest, są szczyty po dwa i pół tysiąca metrów, dwa dziewięć tysiąca. Super. Ale ich dzisiaj nie zdobędziemy. Lecimy dalej do Magdy, bo pewnie już czeka. Samochód po nocy nad Jeziorem Bodeńskim nie odpalił nam. Wkręcił rozrusznikiem, akumulator jest w pełni sprawny, bo wszystko odpowiednio świeciło. Elektrykę mogliśmy odpalić, ale co się okazało, mieliśmy też po drodze problemy z gazem. Wypadał albo cylinder, albo coś przerywało, bo nie jechał dobrze na gazie przy określonych prędkościach, obrotach. I zajrzałem w kable, bo mam kable na wymianę, jak się okazało trzy, nie cztery. Ale warunki polowe, nie wiem gdzie jeden posiałem. I tak wyglądał jeden kabel.
Tak, o, może tak pewnie tak zostało to w cewce. Na mechanice się nie znam, ale chyba nie tak to powinno wyglądać. Na szczęście, o, komary, ten kabel mieliśmy, więc odpala już fajnie. Zobaczymy, czy to też problem z gazem. W razie to mamy jeszcze cewkę. Tankujemy L P G w Niemczech, w Austrii, przepraszam, na granicy, ale to nie ma różnicy, bo w Niemczech takie same problemy były, bo jest takie wejście.
W Austrii?
Ja myślałem, że kupię każdą produkcję na stacji benzynowej. Na trzech stacjach nie było. I zobaczcie, jaka konstrukcja. Po pierwsze oczywiście przejściówkę pożyczyłem na stacji, nikt mi jej nie chciał takiej sprzedać, tylko jest pożyczona. No i mam wkręt w tam, gdzie paliwo. Miała pani taką samą skrzyneczkę, pokazałem, który ja mam rozmiar. Dała mi jedną rozmiar, ale u mnie się to nie mieściło. Mam tak montowany, nie dało się tego wkręcić po prostu. Nie było tutaj miejsca. Więc jeszcze te śrubki musieliśmy odkręcić. Także jeśli będziecie chcieli tankować gaz w Niemczech czy w innym, jakimkolwiek innym kraju po prostu niż tam, gdzie tankujecie, to lepiej to ogarniajcie, bo temat nie jest taki, taki intuicyjny. Utknęliśmy w Liechtensteinie, Omega nie odpala, ubezpieczyciel nie odzwania, a internet tutaj jest w koszcie osiemnaście tysięcy złotych dosłownie za godzinę. Jesteśmy w Maku i zaraz nam się kończy internet. Wróciliśmy z dalekiej podróży, chociaż nigdzie nie jechaliśmy. Zostaliśmy w Liechtensteinie, bo mieliśmy tu dość spory problem. Zajechaliśmy na parking po godzinnej dosłownie jeździe. Żadnej, żadnej większej. Jechaliśmy z nad jeziora
Tyle, że przez ogromną ulewę.
przez ogromną ulewę, no i mój samochód coś nie zasztymował i nie chciał odpalić, ale nawet nie kręcił rozrusznikiem wielokrotnie. Poprawiałem też cewkę, poprawiałem kilka elementów, które zazwyczaj w tym aucie mogę obwiniać, ale nie tym razem. Na szczęście miałem kable rozruchowe i po lekkim panikowaniu dzwonię,
Takim trzy cztery godzinnym.
tak, dzwonieniu do ubezpieczyciela, bo jak wiecie, w Liechtensteinie nie mamy internetu. Musieliśmy iść do Maka, a Mak oddalono trzy kilometry i cały czas ulewa, więc odpalenie na kablach odpadało, bo moglibyśmy zrobić poważny zwarć. Może ktoś, kto się zna, mnie poprawi, ale nie chciałem odpalać w deszczu na kablach. O, w ten sposób. I myślę, że nikt nie chciałby mi użyczyć silnika do kabli. No i tutaj niesamowita sprawa, bo zatrzymałem stojącego obok mnie właściciela Alfa Romeo Giulia. Bardzo drogi samochód.
Gościu w garniaku, drugi garniak z tyłu samochodu.
Eee, pan w garniaku, który mówił dobrze po angielsku, porozmawialiśmy chwilę i chętnie mi pomógł, ale nasze kable Były za krótkie, a sam samochód stał niekorzystnie. On miał w Alfie Giulii baterię z tyłu samochodu, w bagażniku. Tak więc w ogóle mieliśmy problem, bo drugie miejsce parkingowe było zajęte, nie sięgaliśmy. No było skomplikowanie. Ale na szczęście się udało. Odpaliliśmy po wielu próbach, pan był bardzo pomocny, chciał nam pomóc i odpaliliśmy samochód, teraz jedziemy i liczę na to, że alternator, który według, e, według komputera jest sprawny, naładuje mi akumulator. Kupiliśmy wczoraj tanią e, ładowarkę do zapalniczki z niskim napięciem, ale jak widać coś, coś nas osłabiło. Może ta ulewa, może jakieś zwarcie, nie wiem, ale już jedziemy, yy, a już dzwoniliśmy do ubezpieczyciela, że no będzie trzeba pomagać.
Po wyjeździe z Liechtensteinu i przejechaniu przez piękną autostradę wzdłuż
Czas oddzwonić, że nie ma takiej potrzeby.
No i tutaj się pojawia następny temat, który później poruszymy, bo z Liechtensteinu nie mamy jak dzwonić.
Alp we Szwajcarii dotarliśmy do Włoch, do miejscowości Saronno, zaraz przy granicy, gdzie zjechaliśmy na obiad. Tam znowu zepsuł nam się samochód. Tym razem odpalenie o kable już nie pomogło. Wezwaliśmy assistance i przysłali one pomoc drogową. Mogliśmy ruszyć dalej z naładowanym akumulatorem. Podjęliśmy decyzję, że jedziemy od razu przez całą noc do Nicei.
Jesteśmy w niceańskim Airbnb. Jest super, jest naprawdę bardzo super. Dostaliśmy nawet o szóstej rano, także pora zupełnie absurdalna. Nie dość, że przyjęci, to jeszcze landlord, pani, która tutaj zarządza, zrobiła nam kawę, bułeczki i tak dalej w ogrodzie. Mamy ogród, nie wiem, czy będzie dużo widać, bo jest pogoda na szczęście bardzo dobra, więc jest prześwietlenie. Mhm. Także bardzo fajnie się udało trafić i teraz idziemy w końcu w miasto, bo jest godzina czternasta, ale my spaliśmy, ponieważ nie wiem jak, ale całą noc jechaliśmy w zasadzie do Włoszech. Trasa była znacznie dłuższa, krótsza, ale nam wyznaczono na dłuższą o godzinę. Któryś odcinek autostrady jest albo zamknięty w nocy, albo teraz był akurat zamknięty, więc o godzinę się wydłużyliśmy. No i w zasadzie wraz z tą naprawą samochodu we Włoszech zeszła nam cała noc, ale musieliśmy dojechać, ponieważ tutaj już mamy cel.